Jest. Widać mnie?
Tak.
Dobrze.
Na tym polega to.
Fajnie! <laughs> Siemaneczko, ziomeczki, witam Was w kolejnym filmiku na naszym kanale. Dzisiaj zrobimy sobie piosenkę e, Sary James pod tytułem Somebody. Akordy potrzebne do zagrania tej piosenki to Cis-moll, A-dur, E-dur, H-moll, Cyken, machen i chyba tyle. Teraz bicie. Dwa razy na dół, dwa razy do góry, raz na dół i raz do góry. I teraz tak. Pierwszy robimy zwrotkę. E, zwrotka zaczyna się od akordu Cis-moll. Gramy sobie raz na naszym fantastycznym biciu. A-dur i dwa razy E-dur. I jeszcze raz. No i git, to jest zwrotka. Teraz robimy przedrefren i refren, bo to jest na tych samych akordach. Zaczynamy sobie od akordu A-dur i gramy raz. E-dur, H-dur i Cis-moll. Jeszcze raz. Teraz robimy bridge. Bridge zaczynamy. Bridge. <laughs> Jak polsko.
Nie, bridge jak z mody na sukces.
Tak.
Ten też był bridge.
Tak, bridge. Dobrze. E, zaczynamy od akordu A-dur i gramy go raz. E-dur, Cis-moll i H-dur. Jeszcze raz. I teraz sobie zaśpiewamy. We're caught in dark nights in the silence, drowning in the deep end, calling to the sky so many times as roses can walk beneath the pavement, swim a hundred oceans, never walk alone. I'll be there. Nikt nie będzie czuł się sam. W ramionach otuli nas ten dobry świat. Ponad tym, co budzi strach. Ja czekam na ciebie i jestem. Proszę, usłysz mój głos. Zaczekam, nic zamieni się z dniem. Ja czekam na ciebie, warto to wiem. Poczekaj. Mija czas, nie Bawię się, mimo tego wiem, to co złe przeminie. Kiedyś ktoś taki sam jak my opowiedział mi, że wszystko jest możliwe. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się. Mua!